Chodź, idziemy, Gaja już tam czeka na ciebie, chodź. Co tak patrzysz na domofon? No chodź do domciu, idziemy. No tak? Tak? No to idziemy. Do twojej kochanej windy? Tak, kochasz windę? No tak, <laughs> dobrze. Ale się nagadasz, ale się nagadasz pod tą windą. Czekając na nią. Gaja, nie liż windy! Nie wolno lizać windy, ona jest brudna. Gaja. A ty co tak patrzysz? Co tam widzisz? Jerry. Tak, pierwsza Gaja, potem ty. Dobrze, dobrze, brawo, brawo. Jesteś super. Super szefem. Tak. Jedziemy? A dzisiaj już widzę, że jesteś zmęczony. No tak. No mniej gadasz. Jak mniej gadasz, to już jesteś zmęczony. No pochodziłeś trochę, pochodziłeś. Idziemy. Do domciu, do domciu. Gaja ci otworzy drzwi. <clears throat> Gaja, nie wejdziemy, zostaniemy tu na zawsze. Dobrze, że mam klucz. Tak, Jerry, czekasz, żeby wejść? No to Gajcia, otwórz, otwórz kaczorkowi drzwi, pokaż, jak otwierasz. Gaja, no co tak stoisz przy otwartą? Idź! <laughs> Oj, wy jesteście niesamowici.